Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Witam Cię serdecznie w Nowohuckim Centrum Kultury. Biorąc pod uwagę, że to nie pierwszy raz u nas. No właśnie, Paweł Domagała, kim jest? Bo tak, trudno Cię jakoś określić, sklasyfikować. Zaczynałeś od, zrobiłam research, porządnie się przygotowałam.
Okej.
Słuchaj, najpierw klasa matematyczno-fizyczna, potem Warszawska Akademia Teatralna, grupa kabaretowa, potem już zespół muzyczny, no i 2018, wiemy jaki utwór. Czy po tym utworze ty już wiesz, że muzyka to jest tylko to, co powinieneś robić, czy jednak jeszcze szukasz?
Nie, ja cały czas to w każdym wywiadzie podkreślam, że wszystkie moje dotychczasowe działania są tylko taką ścieżką do kariery modela.
Doskonałości.
Ja od dziecka marzyłem, żeby być modelem i po prostu muszę jakoś się tam wdrapać, tak nie poprzez urodę, tylko właśnie jakoś inaczej.
<laughs> A, okej. Okej.
I kombinuję tak, żeby właśnie od kuchni wejść, tylnym wejściem.
Innymi tak troszkę. Trochę od kuchni, no nie? <laughs> Okej.
Nie, to ciężkie pytanie, kim jestem, bo to jest takie no już prawie filozoficzne pytanie. Ja po prostu robię to, co lubię i w sumie się nie zastanawiam, nie klasyfikuję się sam.
No właśnie, bo bardzo ciężko cię tak gdzieś tam wrzucić w jakąś jedną specjalność.
No.
A ile razy podczas wywiadu miałeś ochotę powiedzieć, weź nie pytaj?
Ja ani razu nie miałem, ale dziennikarze mają <laughs> ogromną potrzebę.
<laughs> Potrzebę od tego.
Każdy wywiad zaczyna się mniej więcej od tego, zaraz mi pan powie, weź nie pytaj. Ale to jest nieprawda, ja właśnie bardzo lubię.
Weź nie pytaj. No mam nadzieję, że...
Znaczy nie tyle, że lubię, bo nie umiem udzielać wywiadów, ale nigdy nikomu nie odpowiedziałem, weź nie pytaj.
Dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj <laughs> tak nie będzie.
Możesz być pierwsza. <laughs>
Okej. Słuchaj, no to tak, dzisiaj się spotykamy przy okazji trasy koncertowej Wracaj, więc już przejdźmy, zostawmy to. A o czym jest właśnie ten utwór Wracaj? O czym? Do czego? Do kogo ty chcesz powrócić?
Powrót to jest, ja to nazywam tak dla moich potrzeb i dlatego jak to się układa w mojej głowie, to jest trochę taki powrót do naszych pierwotnych marzeń, do tego, kim byliśmy. Zazwyczaj jest taka jakby retoryka, że co byśmy sobie powiedzieli, gdybyśmy byli młodzi, co byśmy sobie powiedzieli, gdybyśmy teraz się spotkali młodymi. Mnie bardziej interesuje, co ja bym sobie wtedy powiedział, bo wydaje mi się, że wtedy byłem bardziej otwarty, więcej wiedziałem po prostu. Wobec czego to jest powrót do takich pierwotnych marzeń, pierwotnych przyczyn tego, dlaczego w ogóle wszystko robię to, co robię.
Dlaczego jesteśmy tu i teraz?
Dlaczego jesteśmy tu i teraz i no i to jest powrót do tej takiej, nie wiem, takiej pierwszej naiwności, która rodzi wszystkie marzenia i pragnienia.
Ta dziecięca.
Nawet nie dziecięca, ale taka pierwsza. No to u każdego może ona się pojawić w innym wieku, ale taka praprzyczyna tego, dlaczego robię to, co robię i dlaczego podejmuję takie decyzje, jakie podejmuję.
Mhm. Przygotowując się do wywiadu, chciałam cię jeszcze zapytać o to, jak spędzasz wolny czas. No ale jak już posłuchałam sobie piosenki Dzieci u dziadków, to chyba się domyślam.
Ha!
<laughs> Czy ty często masz w domu młyn?
Jest ogień! Nie, nie, no wiadomo, jak każdy chyba, kto ma małe dzieci, to wie, jak to wygląda, wobec czego... Tak, ale bardzo lubię ten młyn. I
No a ten wolny czas, jak już jest?
jak już jest, to nie wiem, praca jest moją też pasją, wobec czego ja też paradoksalnie odpoczywam w pracy, co jestem w promilu tych szczęściarzy, co tak mają, ale bardzo lubię i podróże, i kino, i teatr, i w ogóle po prostu spotykanie się z ludźmi i takie podtrzymywanie relacji.
Cudownie.
To jest też gdzieś dla mnie bardzo ważne w realu.
W realu. W realu. No to pandemia musiała być ciężka.
Musiał, ale też siedziałem z rodziną i też podtrzymywaliśmy w tym swoim, że tak powiem, najbliższym otoczeniu relacje.
Właśnie. Najbliższym. A czy twoje dzieci uczestniczyły w nagraniu utworu Żmijowisko?
Moja starsza córka, tak, te wszystkie te dziecięce głosy to NC, PNC, tak, tak.
A jednak. Czyli NCPNC w domu leci, tak?
No już nie, ale tak, ale moje...
A co śpiewałeś? A co śpiewałeś dzieciom na dobranoc, swoim córkom? Coś
Coś wymyślałem, coś zazwyczaj coś szyję tak
na bieżąco?
na bieżąco. Tak, ale piosenka w ogóle, którą <laughs> najwięcej razy chyba zaśpiewałem w życiu, to jest O mój rozmarynie, bo po prostu, nie wiem, czy też to miałaś.
Mhm.
Jest idealna do usypiania dzieci.
Do usypiania. Właśnie miałam powiedzieć, że to tak wpadają w takie troszeczkę rytmicznie.
Tak, tak, tak. Jest taka mantra, tak.
Mhm. Okej, no fajnie.
Tak. Potem moja, wiecie, dwuletnia córka.
<laughs>
Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje. <laughs>
Tak, kto cię tego nauczył? Tata.
Dziadek, tak, ale mnie dziadek.
<laughs> Okej. A jak jest z tą popularnością? No bo niewątpliwie jesteś osobą rozpoznawalną i co, zaczepiają cię na ulicy, nie dają przejść, chcą zrobić sobie zdjęcie nieszczęsne, selfie.
Nie, no teraz już jest mniej, już, że tak powiem, nie jestem na tym piku, wobec czego teraz już jest tak spokojniej i też, wiecie co, no też ja bym tak nie demonizował, bo oczywiście to jest denerwujące, jak się jest tam z rodziną gdzieś na wakacjach i są, że tak powiem, ludzie po kilku piwkach i są w świetnych szampańskich nastrojach, ale takie zaczepianie i tam pogadanie piątka, piątka, wiadomo, że nie robię zdjęć, jakby wszyscy to szanują, to nie jest jakieś nic strasznego, też w Polsce nie ma takich gwiazd, że wiecie, że trzeba z ochroniarzami, to bardziej się tak człowiek, wiesz, kreuje w tym wszystkim też
Jak to wygląda? Mhm. Da się przeżyć. Mhm. Mhm. Mhm.
Budują wokół siebie taką odpowiednią...
Wobec tego budują wokół siebie taką rzecz, a to jest, wiecie, to ani to taka sława, ani takie pieniądze, jak się wszystkim wydaje, wobec tego trzeba jakby podchodzić do tego realistycznie.
Mhm. No ale rozdzielasz jednak to życie prywatne, chcesz chronić i chcesz sobie rozdzielić życie sceniczne od życia prywatnego, więc tak
Nie no, zdecydowanie, ale to jest też, to jest po
mało jest o tobie właśnie, wiesz, nie ma żadnych afer, nie miałam nic, wiesz, wyciągnąć.
pierwsze to jest zdrowe, po drugie ja też nie mogę decydować za moją rodzinę, za moje dzieci.
<laughs>
To jakby czuję taką odpowiedzialność i to wcale nie jest dobre, jeżeli, wiecie, no chroni tą prywatność, bo dzieciaki muszą mieć poczucie, że mają rodzinę, która jest tylko ich.
Mhm. Ale też gdzieś taka opinia krąży właśnie, że nie wychodzisz po koncertach do fanów, że nie chcesz robić sobie z nimi selfie.
No nie, wychodzę i nie robię zdjęć, bo nie lubię selfie i to jest taka moja, znaczy to ja muszę się, to niech się tłumaczą ci, którzy chcą mieć te selfie 7.
Wytłumacz się dlaczego. Mhm.
Dla mnie to jest taka walka z wiatrakami, po prostu właśnie o te relacje międzyludzkie, bo nie ma, nikogo już nic nie interesuje, oprócz tego, żeby zrobić zdjęcie, zazwyczaj ono nie wychodzi. Jest bardzo takie, to jest, wszystko się robi takie płytkie, że nikogo już nie interesuje człowiek, to, że ktoś daje z siebie na scenie, że naprawdę wydaje mi się, że dużo o sobie mówię, tylko zależy na tym selfie, co ma, żeby się tylko oznaczyć, co ma jakby też ja tak patrzę może, no to ma bardzo, że tak powiem, tragiczne skutki, jeżeli chodzi właśnie o relacyjność międzyludzką, o depresję wśród młodzieży, w ogóle o depresję, o to, że stwarzamy świat, który nie istnieje i potem z tego są konsekwencje bardzo daleko idące i to jest taka dla mnie walka z tym.
Żeby tylko się oznaczyć. Okej, czyli dobrze. A jeszcze gdzieś podczytałam, że w wolnych chwilach zajmujesz się zegarkami. Czy to jest prawda?
Tak, tak.
Co to, skąd taka pasja?
To ja od dziecka po prostu tak miałem. Nie wiem, to takie puzzle, zegar. Oczywiście robię to bardzo tak amatorsko, to nie tak, żebym wziął czyjś zegarek, po prostu to mnie uspokaja, jest to pewien rodzaj takiej mantry, no bo, że tak powiem, tylko wtedy się można skupić na jednym i nie można się rozproszyć. I to jest bardzo takie szczegółowe, wyciszające.
Wyciszające?
Niektórzy wiem, że układają puzzle albo sklejają modele, a ja sobie tam stare zegarki kombinuję, wobec czego to jest takie bardziej taka hobby, pasja i takie wyciszenie.
No, ciekawe. Faktycznie to fajne. <laughs> A kto, co cię inspiruje? Kogo teraz słuchasz prywatnie?
Teraz mogę powiedzieć, że jestem zachwycony Finneas, to jest brat Billie Eilish.
Aha.
I jest...
Czyli John Mayer już tak troszkę gdzieś tam...
Nie, no John Mayer to zawsze, ale teraz naprawdę mam taką jazdę na temat Finneasa. Świetne numery, świetnie wyprodukowane, świetne słowa i coś takiego bardzo nowego i dla mnie takiego ożywczego. Także polecam każdemu.
Okej, będziemy słuchać. No to na koniec proszę cię o jakieś plany na przyszłość. Czy w związku z tym, co mówiłeś, To w jakim kierunku pójdzie Paweł Domagała? Czy to będzie film, serial, nowa płyta? Znaczy płyta już tam gdzieś, już coś tam.
Znaczy 18 listopada mamy premierę nowej płyty Narnia.
Właśnie. A ty jesteś bardzo słowny, więc ja wiem, że to na pewno będzie dokładnie wtedy.
Także tak. Dokładnie wtedy to będzie. W międzyczasie właśnie w maju wchodzę na plan filmu. Oczywiście to są wszystko secret projecty.
Aha, okej.
Nie mogę mówić, bo bym stracił wszystko i musiał sprzedać Michała. <laughs> I w międzyczasie też będę pracował na planie nowego serialu.
Czyli dalej będziesz to wszystko łączył.
Dokładnie.
No to słuchaj, ja ci naprawdę życzę z tego serca, żeby ci się dalej to udało.
No i jeszcze mamy premierę zaraz w kwietniu o Żenku w debiut reżyserski Janusza Gajosa, także też zapraszamy.
I no proszę bardzo, no to nie, to naprawdę gratuluję optymizmu i dalej życzę ci sił do spełniania tych wszystkich marzeń i realizacji twoich.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
No i do zobaczenia na najbliższych koncertach. Mam nadzieję, że również w NCK-u.
Oczywiście, bardzo tu lubimy grać.
Premierowo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.